Jeśli chcesz wiedzieć, na co uważać w 2024 roku, to to czytanie jest dla Ciebie. Wybierz od 1 do 12. Dla tych, co wybrali 1, karta nieszczęście. Uważaj na wszelkie decyzje, jakie będziesz podejmował. Mogą być jakieś awarie sprzętów. Mogą być jakieś wiadomości niezbyt dla Ciebie korzystne. To też jakieś sprawy urzędowo-sądowe. Na to uważaj, nie bagatelizuj tego, lepiej skorzystaj z pomocy. 2. Prezent na wszelkiego rodzaju łapówki. Na to, co nagle niespodziewanie ześle Ci los i co by wyglądało fajnie, ale może mieć drugie dno. 3. Na osoby przesadnie usłużne. Na to uważaj. 4. Nie dąż do tego, żeby za wszelką cenę było stabilnie i stało. Zwróć uwagę na swój dom i rodzinę. Tu może być zachwianie w życiu. 5. Szczęśliwy los. Nie wszystko złoto, co się świeci. Tu możesz mieć jakieś wiadomości, które niby okażą się fajne, super, ekstra, ale nie do końca mogą być takie. Zobacz, czy nie mają drugiego dna. 6. Możesz popadać w jakieś czarne myśli, rozpaczanie. Może ktoś od ciebie odejść i będziesz się tym stresował. Może być jakaś strata pracy, na to uważaj. Tu bardziej sprawy, bym powiedziała, rodzinne. Ktoś z członków dalszej lub bliższej rodziny może zachorować lub odejść. 7. Zwróć uwagę na to, co dzieje się w twojej rodzinie, co dzieje się w twoim domu. Być może coś się sypie i trzeba będzie dokonać remontów, przeprowadzki. Na to uważaj, kupna mieszkania, posesji, działki. Na to uważaj. 8. Na rozmowy. Niby fajne, niby szczere, ale uważaj, żeby ktoś gdzieś nie puścił czegoś dalej. Nie mów o wszystkim. I na plotki. Plotki mogą być jakieś informacje wyssane z palca. 9. Czytaj dokładnie wszystkie dokumenty. Sprawdzaj u źródła, bo tu mogą być jakieś haczyki. 10.
Kupno, sprzedaż. Jeśli będziesz coś robić, to tu uważaj, bo ktoś może się targować, ale mogą być jakieś haczyki w tym, w czym chcesz dokonać zakupu. 11. Zrób porządki domowe, tak, uważaj, możesz mieć nagłych, niespodziewanych gości albo jakieś kontrole w pracy. I 12. Uważaj na miłość, czyli możesz trafić na jakichś lovelasów, wracaczy, bawidamków, czy też uwodzicielki, ale też miłość w rodzinie. Coś tu może szwankować. Życzę jednak wszystkim cudownego 2024 roku i takie krótkie filmiki z różnej dziedziny na 2024 rok będziemy robić. Ale zapraszam na mój kanał. Tam są horoskopy miesięczne, będą również roczne dla poszczególnych znaków, więc serdecznie zapraszam. Kanał YouTube Wiedmiła Renata.